Cześć.
Cześć.
Karolina.
Kasia?
To co, przyjechałam sprawdzić, co masz w szafie. No i co my tutaj mamy? Porządeczek przede wszystkim. O, wygodne rzeczy. Sekcja rzeczy wygodnych widzę największa.
No bo to się szybko założy, tak? W sensie wskoczę w dżinsy, w bluzę i biegnę, tak?
Tak. A co ty byś, Kasia, chciała? Jak ty byś się chciała ubierać?
No ja bym chciała tak bardziej, żeby było stylowo. Wydaje mi się, że można się ubrać szybko, ale fajnie, tak? I tak, żeby, żeby się jakoś wyróżniać, o.
Czyli jesteś gotowa zrezygnować trochę z tej wygody na rzecz elegancji?
Tak. Tak.
No to bardzo dobrze. Tu masz bardzo ładną rzecz. Sukienka w kwiaty, bardzo fajna. Fajny dekolt, ładny jest ten print. Dobra długość, bo obstawiam, że masz bardzo dobre nogi, które właśnie ukrywasz tą długą spódnicą.
No ja ją lubię, bo ma gumkę, tak? W sensie, więc trochę ukrywam swój brzuch.
Ona jest bardzo fajna, ja ją zabieram. Będziemy z nią robić jakieś stylizacje dalsze.
To fajnie.
Tu masz jeszcze fajny bardzo t-shirt w paski.
Paski lubię w ogóle, tak.
Bardzo ładny jest ten t-shirt, ma fajny dekolt, bardzo ładne te poziome paski, biało-granatowe, to jest bardzo stylowe połączenie kolorystyczne. I właśnie ono też nam się sprawdzi do czegoś eleganckiego. A jakbyś się, Kasia, miała ubrać do pracy, to co byś założyła? Jakbyś miała teraz tutaj wybrać?
No jeśli miałabym jakieś ważne spotkanie, to założyłabym coś, co mi się sprawdza od wielu, wielu lat w różnych takich sytuacjach właśnie biznesowych, mój żabot i, i czarna marynarka, tak.
Sukienka. Ja bym cię chciała w tym zobaczyć. To leć się, przebierz yy, i ja na ciebie czekam.
Dobra. Okej.
No proszę, czarna dama.
Tak.
Tak byś poszła do pracy. Ta sukienka fajne ma w sobie to, że ci odkrywa nogi i od razu widać, że masz zgrabne nogi.
Mhm.
Ale tutaj u góry dzieje się za dużo. Ta sukienka z tym żabotem tutaj i na to jeszcze ta marynarka. Wypakowałaś się tu strasznie u góry. Tutaj te bufki, bardzo dziewczęce, ale nie wiem, czy to... Ja tak nie czuję, żeby to było eleganckie. Raczej taka dziewczynka. I to zapięcie pod szyję, brak dekoltu, to w ogóle nie robi dobrze sylwetce. Tu by trzeba było pokazać swoją talię, pokazać, odsłonić dekolt. Jakbyśmy miały tutaj szyję, od razu by się zrobiło lżej. Też wydaje mi się, żebyś od razu nabrała pewności siebie. Buty bym ci też zmieniła trochę na wyższe.
Czyli czas na zmianę.
Czas na zmianę, zdecydowanie.
<laughs> Dobrze.
I musimy iść w jaśniejsze kolory.